Cześć, siemano, witajcie z tej strony Miego i witam was na moim kanale w kolejnym już odcinku z gry Watch Dogs Legion. Słuchajcie, e, wyczailiśmy ostatnio tutaj taką sekwencję, która rozpocznie nam e, jakby nowy rozdział. E, będziemy mieli mm, nową tutaj, e, nowego londyńskiego złoczyńcę, czyli siatkę hakerów. Tak mi się wydaje. E, ja bym sobie chętnie to zadanko e, rozpoczął. E, przypominam, że ostatnio padła nam tutaj nowa agentka, taka cyberbabcia, którą dzisiaj się zajmiemy. Także tymczasem szybko wsiadam, szybko wsiadam na furę i jadę, ale widzę, że tutaj bardzo obok mam e, stację szybkiej podróży, więc tym się będziemy transportować. W chwili wolnej zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli seria Wam się podoba, zostawcie łapę w górę, a tymczasem lecimy. Musimy skroić tutaj jakąś fajną, fajną furę dla naszej babci. Myślę, że skuterek od dostawcy pizzy będzie jak najbardziej ok. No i dobra. Mm, ustawimy sobie tutaj cel, chociaż no, widzę, że my tu jesteśmy bardzo blisko, więc, więc tutaj musimy, tutaj musimy podjechać. Tak właściwie to nic tutaj nie musiałem robić. W sensie niczego nie musiałem porywać. I teraz widzę, że tutaj jakbyśmy sobie zapuścili, ja sobie tylko zobaczę, pod czwóreczką mamy takiego drona, taki dron rażący. Ta nasza cyberbabcia jest w ogóle specjalistką od dronów, jakbyście byli ciekawi. I to właśnie misja też polegała na czymś takim, żeby się tym dronem troszeczkę, można powiedzieć, przelecieć. E, dobra, wycofamy sobie. Widzę, że tu jest w ogóle... Ty mnie, kurczę, tutaj przesuwasz? Weź, bo cię zaraz normalnie. Bóg ma hertka. Agentka. Dodam ją sobie tylko do, do rekrutów. I wbijam tutaj, żeby zhakować tego właśnie huba.
Located the C T O S hub.
I jestem ciekaw, co tutaj za sekwencja nam się odblokuje. Pobierz kontrakt czterysta cztery.
If you are listening to this, it means you want to learn more about four oh four. Know what we know. Do what we do. Make your way to the Walkie Talkie Club. It's no big secret that the club is a front for Clan Kelly, but the place has other secrets too. More will be revealed there.
The hub just dumped a massive load of data into your optic. How forward?
No, słuchajcie, dobra, coś tam się dowiemy. Zastanawiam się, czy ten klan czterysta cztery, jeżeli można ich tak nazywać, Udaj się do klubu Walkie Talkie. E, czy oni faktycznie będą złoczyńcami, czy oni będą naszymi pomocnikami? Tak się właściwie zastanawiam. Tutaj się szybko przetransportujemy, bo wydaje mi się, że oni nam powiedzą coś, słuchajcie, o mm, tym klanie Kelly, z którym tutaj cały czas walczymy, którzy, wiecie, e, tam handlują tymi ludźmi, te implanty im tam wszczepiają, wiecie, generalnie e, co się tutaj, z czym to się tutaj je, na czym to tam polega. Dlatego my tutaj na skuterek, cyk, tutaj elegancio w samochód przywalimy, aż mi się chyba gra trochę ścięła, jak w niego uderzyłem. Nie wiem, nie wiem. Będę musiał na nagraniu później to zweryfikować. Czy to tak miało być? Taki błąd systemu? Czy, czy, czy to...
By now you must have reached twenty Fenchurch Street. The Walkie-Talkie Club is located at the top of the building. Lift access only.
Udaj się do klubu Walkie Talkie. Czemu ty go tutaj, kurczę? Dobra, nie będę cię ratował, bo to nie ma sensu. Wbijamy do windy. To ratowanie ich nie ma sensu, bo oni czasami, jak właśnie ten gościu miał tą łapkę w dół, to on i tak się do nas nie przyłączy.
You have arrived at the Walkie-Talkie Club, where those with more money than sense come to lose both.
The Walkie-Talkie Club is frequented by all manner of crooked elites, and the owners, Clan Kelly, have an A I in place to collect blackmail material. Find that A I, and let's see for ourselves what these corrupt scumbags have to hide.
Mhm. Widzę, że też tutaj mamy maseczkę. Aha, czyli tam już się nie mogę dostać, bo jest ten pan, tak? Dobra, okej, okej, nie było pytania. Wbijamy sobie tutaj pająkobotem. Ja tu widzę. Mogę sobie iść tutaj, tu mogę sobie otworzyć.
Wait. Why?
Dobra. Tu będę mógł sobie otworzyć tą windę. Tu ktoś jest. Dobry, czy tutaj ktoś jest? Dobra, już wszystko wiem. I już jesteśmy. Powiem wam, że jest troszeczkę tutaj chodzenia tym pająkobotem i to jest fajne. To jest takie, takie, takie wiecie, rozkminki takie. E, Tutaj sobie sczytamy. Nie możemy nic zrobić. Tutaj możemy łączyć obiekt. Dobra. Eee, tego mojego pająkobota chciałem dorwać. Dobra, tu mogę odblokować drzwi. Tu mogę to zhakować, nie wchodząc tutaj, więc to chyba dobrze.
Well, you worked hard and persevered, and now we have nothing. The A I is not actually here, just a relay sending the club's data off-site. I'll find where it's all going, and you find a way out of this loud, obnoxious sweat hole. Deal? Deal.
Mhm. No dobra, to muszę tutaj schować tego pająkobota. Na wszelki wypadek schowam go tu. E, jak przytrzymam trójeczkę. O matko, to ci nie chciałem cię uderzyć. <laughs> Przez przypadek uderzyłem tego gościa. No nie chciałem tego zrobić, to było całkowicie przypadkowe. Słuchajcie. Ale fajny smaczek w sumie. Używamy windy, lecimy dalej. No jestem ciekaw, co to za w ogóle miejscowa będzie ten, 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 wiecie.
I've done some digging, and it looks like the facial recognition A I was created by BrokerTech.
Brokertech? They're one of the biggest software companies on the planet. Always keep their noses clean too. If they're buying blackmail material from the Kellys, that's big news.
Everything the A I is collecting here is being sent directly to BrokerTech H Q. We have to go there to get the data.
Ja bym się chciał przyjrzeć tamtej kamerze, ale widzę, że coś tutaj, coś mi tutaj buguje. Nie, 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 nie. Mogę przejąć, czy nie mogę? O właśnie, o to chodziło. Dobra, i tutaj mamy znowu, słuchajcie, um, te takie, wiecie, otwieracze. O, najlepiej będzie z tej. I tutaj wiadomo, że idzie, idzie, idzie. Tu idzie, tu idzie, tu mogę obrócić. I teraz tego obrócę tu, tego obrócę tak. Przełącz się na tamtą kamerę. Tamtego obrócę tak, tamtego odblokuję, tam idzie wszystko, tu odblokowuję. I drzwi są otwarte. I drzwi są otwarte i punkciki możemy sobie tutaj podnieść. Plus dziesięć punktów technologii, a to się zawsze przydaje. Dobrze, mamy taki późny wieczór, a wczesny wieczór może właściwie. W ogóle mamy zdobądź keylogger tutaj obok, ale dokończmy sobie tą misję.
Dokończmy sobie tą misję, dowiedzmy się coś o tym, tym klanie, czy tej, tej, tej aktywności czterysta cztery. I error, troszeczkę czterysta cztery nam się tutaj objawił. To jest dron użytkowy, wezwij drona. Wyłącz. Niech on się włączy. Skakuj. Może niepotrzebne było to wyłączanie, ale, ale możemy sobie przejąć kontrolę. O matko, drony się zderzyły. Rozumiecie?
All citizens are required to report any unlawful behavior to Albion personnel.
Tu w ogóle jest Albion.
I heard something over there. What's that?
Tu jest w ogóle Albion.
Computer.
I heard something over there.
Co tu robi ten Albion, słuchajcie? No ja tutaj muszę być całkiem niedaleko, blisko, więc, więc będzie trzeba się tutaj tą miejscóweczką zająć troszeczkę. Dobra, lądujemy. Lądujemy. I co mi tutaj, co tu mi powie tutaj ta nasza miejscóweczka? No ja bym tutaj mógł z wami zrobić.
You have arrived at Brokatech, lead innovators in software and A I technology, founded by its C E O, Skye Larsen, when she was just twenty-five. Talk about an overachiever.
They keep all their blackmail material here. In one move, we can stop the extortion and bring down the filthy fucks paying up. Let's take these files public.
I believe that's exactly what our four oh four friend has in mind.
Leave it to me.
All clear over here. Moving on. Stay sharp. Search the area.
Patrzcie, i obalenie. Gość jest obalony. Przeszukamy tutaj troszeczkę.
Any sign of the target? Me not see anybody. I'll go over there. She must be nearby.
Hmm.
Looks clear.
Obalenie. Udało się. Powiem wam, że trzeba było go trochę wyczekać. Trzeba by było go tu trochę wyczekać. Tego informatyka, tą babcię też obalimy na wszelki wypadek. Bo w ogóle ja tutaj mogę zrobić sobie nieśmiertelność. Mogę tu zrobić sobie nieśmiertelność i mógłbym sobie tam wtedy wskoczyć. W ogóle te takie, wiecie co, lasery, nie?
Dobra, i tutaj to będzie polegało na tym, żeby to zhakować.
I have all the blackmail data and, dear God, people are disgusting.
Ok.
I wonder how this family values politician will appreciate his S and M sessions on public display. Oh well, let's find out. Blackmail data is hereby leaked.
Perfect.
Dobra. To jest w ogóle gdzieś maseczka do złatania. Jak już jesteśmy tutaj, to moglibyśmy sobie to troszeczkę, wiecie, przeszperać tutaj. O! Właśnie tego szukałem. Jest pająkowot. Chowaj się. Hmm. No dobra. Powiem wam, że odpuszczę sobie to. Niepotrzebnie tego drona wyłączyłem, nie? Dobra. Udało nam się. Ucieknij z okolicy. trzy tysiące eto dostaliśmy. Fajnie. Misja wykonana. Rozpoczęcie sekwencji. No i co, czego my się teraz dowiemy? Jestem ciekaw. Słuchajcie. czterysta cztery nie znaleziono. O.
Oh, thank you for the crypto, dear.
I'd say it's a thankless job, but someone just sent us a video link named thank you dot M P four, so at least it's a one thank job.
Show me, please.
You have completed your first contract with four oh four, the dark web's first peer-to-peer hacktivist network. I am in the network. I give the contracts. That's all you need to know about me. I'm nobody. I'm nout. I'm also connected to your optic now, so let's see who you are. Hold up. Hmm. Are you a DedSec? Oh, this is fucking mint, this. Yeah, that's more like it. Fortune's smiling on us today, DedSec. The world is fucked, and we can help each other set things right. I'm at Somerset House staking out contracts. Come and find me. Let's talk. Laters.
Well, she certainly fancies us some.
No dobra. Mam się spotkać z tą laseczką.
Więc lecimy. Widać, że się nas nie boi, nie ukrywa się przed nami, więc działamy chyba we wspólnej sprawie, więc czuję, że dostaniemy tutaj przypływ niezłych informacji na temat czy to klanu Kelly, czy może też Albionu.
The thing you're after is around here.
Skroilibyśmy tutaj jakąś furę może, co? Może tą na przykład.
Move, please.
Dobra, wysiadaj. Laska. Szkoda, że tam Albion za nami jechał i nas nie zauważył. A nie wiem, po co ja kradnę te fury. To jest wszystko tak blisko. Wszystko tak blisko, a ja te fury kradnę. Nie wiem po co. No ale czasami tak już jest. Dobra, widzę, że tu mamy wejście. Tu musimy coś zhakować. Tu musimy coś zhakować. Widzę, że tam jest problem. Ale wrzucimy tam pająkobota.
We automated London's black cabs, Bagley to your optics.
Pająkobot otworzy nam drzwi.
But our latest endeavor is something entirely new.
I już jesteśmy w środku.
Technology and humanity, two sides of the same coin.
Gra nas tutaj.
That is at the heart of Daybreak.
Gra nas tutaj widocznie.
A chance to leave the troubles of the world behind.
Nie każe nam tutaj za dużo kombinować. Na szczęście.
Things may seem bleak now, but a new society awaits you. A society of peace and innovation, of love and prosperity.
Mamy maseczkę. O, fajna maseczka takiej ryby.
Join our mailing list to receive updates when Daybreak goes live.
I możemy sobie założyć parę pułapeczek. Tutaj mamy jakieś tutaj do zhakowania jakieś coś.
Unleash the full potential of your mind. One simple convenient procedure.
W ostatniej chwili odwrócimy twoją uwagę, gościu. I zostaniesz obalony.
Sign up for our waitlist today and join us in the world of tomorrow.
Zostaniesz... O, właśnie.
Daybreak is the future, and the future is very bright indeed.
I proszę bardzo. I już po gościu. Mhm. W tą czy w tamtą? Chyba w tą pójdziemy.
Brocatech has led the world in A I innovation. We automated London's black cabs, we brought Bagley to your optics. But our latest endeavor is something entirely new. Technology and humanity, two sides of the same coin. That is at the heart of Daybreak. A chance to leave the troubles of the world behind.
Fishy's going on here.
Things may seem bleak now, but a new society awaits you. A society of peace and innovation, of love and prosperity.
Czyli można było wejść też tędy. Dobra.
Join our mailing list to receive updates when Daybreak goes live.
Gdzieś tam nad nami są tam.
Unleash the full potential of your mind.
Dobra. Musimy wejść tam do góry.
One simple convenient procedure and you can be free forever. Sign up for our waitlist today and join us in the world of tomorrow. Daybreak is the future, and the future is very bright indeed.
Dobrze, że zauważyłaś, koleżanko, kolegę swojego serdecznego przyjaciela.
Brocatech has led the world In A I innovation. We automated London's black cabs, we brought Bagley to your optics. But our latest endeavor is something entirely new. Technology and humanity, two sides of the same coin. That is the heart of Daybreak.
Dobrze. Udało się to zrobić po cichu.
A chance to leave the troubles of the world behind. Things may seem bleak now, but a new society awaits you.
Dobra, ciebie nie muszę bić, okej.
A society of peace and innovation, of love and prosperity. Join our mailing list to receive updates when Daybreak goes live. Unleash the full potential of your mind. One simple convenient procedure and you can be free forever. Sign up for our waitlist today and join us in the world of tomorrow. Daybreak is the future, and the future is very bright indeed.
Taking fire!
Robotech has led the world in A I innovation. We automated London's black cabs, we brought Bagley to your optics. But our latest endeavor is something entirely new.
Oj, <laughs> powiem wam, że to się nie udało. To się nie udało zdecydowanie. Trzeba było to zrobić po cichu. No dobra. Ta laseczka jest już tutaj raczej średnio dostępna. A więc wybierzemy tę postać. No i gościu jest najlepszy, ma dosyć dobrą broń. Będę musiał chyba jakąś, jakąś broń dobrą kupić. Powiem wam szczerze.
Comrade is now taking an Albion-mandated timeout.
Things may seem
You're up.
Let's not make the same mistakes they did then.
bleak now, but a new society awaits you.
The thing you're after is around here.
A society of peace and innovation, of love and prosperity. Join our mailing list to receive updates when Daybreak goes live. Unleash the full potential of your mind. One simple convenient procedure and you can be free forever. Sign up for our waitlist today and join us in the world of tomorrow. Daybreak is the future, and the future is very bright indeed.
Hmm. Hmm.
Robotech has led the world in A I innovation. We automated London's black cabs, we brought Bagley to your optics. Our latest endeavor is something entirely technology and humanity, two sides of the same coin.
A czemu oni coś mówią o Baglim, słuchajcie? Ja się tak zastanawiam cały czas, dlaczego oni coś mówią o Baglim.
That is the heart of Daybreak.
Eee, co tu jest?
A chance to leave the troubles of The world behind. Things may seem
Dron prewencyjny, tak? Czekajcie, zobaczymy, ile mam technologii. Dron prewencyjny. To jest dron, dron taki. Dron. Ej, mogę kupić takie coś.
now, but a new society awaits you.
I ja bym sobie tutaj chętnie przejął kontrolę nad tym dronem.
A society of peace and innovation, of love and prosperity.
Po pierwsze to
Join our mailing list to receive updates when Daybreak goes live.
odblokowałbym sobie te drzwi, które się odblokowuje tam.
Unleash the full potential of your mind. One simple convenient procedure and you can be free forever.
To jest raz.
Sign up for our waitlist today and join us in the world of tomorrow. Daybreak is the future, and the future is very bright indeed. Brokatech has led the world in A I innovation. We automated London's black cabs, we brought Bagley to your optics. But our latest endeavor is something entirely new. Technology and humanity, two sides of the same coin. That is the heart of Daybreak. A chance to leave the troubles of the world behind.
Dobra.
Things may seem bleak now, but a new society awaits you.
Powiem wam, że teraz to ja się tutaj w ogóle nie muszę skradać, bo już wszystko mam odblokowane i wszystkich mam tutaj wykończonych.
A society of peace and innovation, of love and prosperity.
Więc teraz ja sobie tutaj po prostu pobiegnę.
Join our mailing list to receive updates when Daybreak goes live.
No i zhakuję tego huba, którego tutaj mam zhakować.
Unleash the full potential of your mind.
I on nas tutaj prowadzi w dostęp wideo do naszej tutaj koleżanki z tego klanu czterysta cztery i zaraz czegoś więcej się o niej dowiemy.
One simple convenient procedure and you can be free.
Uh, now?
Hey, you made it.
Should I call you back?
What? Oh, him. Yeah, he thought I was trespassing. I set him straight.
Right.
Now, about that message I sent you. I might have been a little, uh, overexcited. Oh, shut up! I've been investigating a massive contract. Too massive for the plebs who use four oh four. This contract is different. Dangerous.
Who is it?
I will tell you. But first I have to trust you. And you have to trust me, you know? So, I'm gonna send you another four oh four contract. Let's just get to know each other a little better.
No dobra.
How do I know these targets deserve anything? How do I know you're not setting us up?
Oh, there you go. Asking the right questions. Trust me. I do my research. I know every contract inside out, and they're all part of the problem. London, the world, will be much better off with our help. Now, if you'll excuse me, I have to move this twat before he gets his strength back. Laters!
is very bright indeed.
Not a trap. Sounds like we have a potential partnership with this mean, aggressive mystery woman. Give it a think and we'll discuss once you're out of Somerset House.
Brokatech has led the world in A I innovation.
Solid plan.
We automated London's black cabs, we brought Bagley to your optics. But our latest endeavor is something entirely new. Technology and humanity, two sides of the same coin.
Powiem wam, że troszeczkę jeszcze nie ogarniam.
That is at the heart of Daybreak.
O, to chyba był przeciwnik.
A chance to leave the troubles of the world behind.
Teraz jak mam tam wejść?
Things may seem bleak now, but a new society awaits you. A society of peace and innovation, of love and prosperity. Join our mailing list to receive updates when Daybreak goes live. Unleash the full potential of your mind.
Dobra.
One simple convenient procedure and you can be free forever.
Wszedłem.
Sign up for our waitlist today and join us in the world of tomorrow.
Wszedłem, ale muszę wejść troszeczkę, troszeczkę wyżej. Widzę.
Daybreak is the future, and the future is very bright indeed.
Troszeczkę dokładnie tam. Już czuję, że to nie będzie takie proste.
Brokatech has led the world in A I innovation. We automated London's black cabs, we brought Bagley to your optics.
O, już znalazłem.
But our latest endeavor is something entirely new.
Muszę wejść po prostu pod scenę.
Technology and humanity, two sides of the same coin. That is at the heart of Daybreak. A chance to leave the troubles of the world behind.
No, powiem, że to czasami jest faktycznie mocno poukrywane. Ale to fajnie, bo to przynosi troszeczkę...
Things may seem bleak now, but a new society awaits you.
E, przynosi to troszeczkę jakby, wiecie, takiej
A society of peace and innovation.
What do I do?
Hmm, all right.
skrytości.
She's special, but I don't think she's a zero-day type.
Her methods are confusing, but I appreciate her motivations. We should press on.
If you decide to become gig economy hacktivists, then I'll support you, because I literally have no choice.
No dobrze, słuchajcie, udaj się do wieży Nexus. E, powoli poznajemy ten świat, po, to znaczy ten świat, ten wątek tutaj.
Got a potential recruit for you. I'll mark them on your map.
Tutaj widzę, że jeszcze jakiś tutaj marker jest, więc ja się może zajmę tym teraz na szybko, e, a wy e, zobaczycie, co mi się udało zrobić w następnym odcinku. Słuchajcie, no na pewno będziemy kontynuować wątek czterysta cztery. Jestem bardzo ciekaw, co to z niego wyjdzie. E, jeżeli podobał wam się odcinek, pamiętajcie łapa w górę, pamiętajcie, żeby zostawić suba, skomentować ten film. A tymczasem dzięki, do zobaczenia i cześć.